Więc ja mam dzisiaj przygotowany na dzisiaj list świętego Pawła do Efezjan, drugi rozdział. Drugi rozdział jest chyba takim sztandarowym rozdziałem w Biblii, najważniejszym rozdziałem, generalnie jeśli chodzi, znaczy no nie, że najważniejszym, tak, ale to jest taki rozdział, że jak pamiętacie pewnie na pamięć, albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. To to jest tutaj to napisane. To jest to napisane. To jest taki sztandarowy fragment Pisma Świętego, który znają absolutnie wszyscy protestanci i wszyscy zielonoświątkowcy, że zbawienie jest z łaski Bożej, a nie z uczynków. I to jest właśnie list do Efezjan, drugi rozdział. I teraz chciałbym po prostu ten fragment taki, który jest takim fragmentem sztandarowym, tak króciutko rozkminić, jeśli chodzi o jakby no, zawartą w nim treść, tak? I chciałbym, żebyśmy przeczytali sobie w taki, w taki sposób o, werset po, roz, werset po wersecie, od wersetu pierwszego do wersetu dziesiątego, a potem resztę jeszcze dopowiem, tak? Tu jest napisane pięknie tak. Ale zanim to jeszcze, kochani, pozwólcie, że się pomodlimy razem, bo do słowa trzeba podejść z modlitwą. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo, za to, co będziemy dzisiaj mówić i za to, jak będziemy dzisiaj rozważać Twoje słowo. Chcemy podejść do niego z czcią, chcemy podejść do Twojego słowa z, z taką, z taką powagą i prosić Ciebie, Duchu Święty, o to, abyś objawiał nam swoje słowo, bo jedynie Ty potrafisz wprowadzać na nas w poznanie tajemnicy zawartej w Słowie. Panie, prosimy Ciebie o to przez Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Czytam od pierwszego do dziesiątego wersetu. I wy umarliście przez upadki i grzechy wasze, w których niegdyś chodziliście według modły tego świata, naśladując władcę, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach opornych. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała naszego, ulegając woli ciała i zmysłów. I byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście. I wraz z Nim wzbudził i wraz z Nim posadził w okręgach niebieskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach nadzwyczajne bogactwo łaski swojej w dobroci wobec nas w Chrystusie Jezusie. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, w których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. I to jest to krótkie słowo na dzisiaj. Z tego słowa można do tej pory wyciągnąć kilka zasadniczych rzeczy. Po pierwsze to, że każdy człowiek jest grzesznikiem. Każdy człowiek jest grzesznikiem, każdy człowiek postępował albo dalej postępuje według jakby modły tego świata, inspirowany diabłem, naśladując diabła, czyli władcę, który rządzi w powietrzu, chodzi tutaj o, o diabła. Niektórzy ludzie są ewidentnie nim, inspi- nim inspirowani albo pod działaniem tych różnych duchów demonicznych, a jeżeli nie, to po prostu każdy człowiek jest grzesznikiem w ten sposób, że żyje według pożądliwości swojego ciała, ulega woli ciała, woli zmysłów w jakikolwiek sposób i jest jakby jak takie jutrzne bydle, które jest pędzone poprzez, poprzez swój pęd, taki, taki naturalny popęd, o, można powiedzieć, popęd. I to jest popęd do grzechu. I przez ten grzech, Słowo Boże mówi, umarliśmy dla Boga. Poprzez upadki i grzechy nasze, my duchowo umarliśmy. Jesteśmy martwi, duchowo martwi. Tak jak mówi Słowo Boże, tak? I nas, którzy umarliśmy, umarliśmy przez upadki. Ale to, że my umarliśmy, To nie jest nasz koniec. To nie jest nasz koniec. Dlaczego umarliśmy? Dlatego, ponieważ te nasze grzechy, te nasze upadki odcięły nas od Boga, który jest źródłem życia. Dlatego, ponieważ Bóg jest święty, Bóg jest czysty i to, że jest święty, znaczy się i czysty, znaczy się, że On nie może mieć nic wspólnego z brudem i z grzechem. Nie może tego dotykać. Jest od niego oddzielony, bo inaczej by się pobrudził, dotykając grzechu i grzesznika. Dlatego Bóg musi być radykalnie oddzielony od grzechu. I to, że jest oddzielony od grzechu, oznacza, że jest oddzielony również od grzesznika, który nosi na swoim ciele ten grzech i brud. Jest oddzielony. A skoro Bóg jest życiem i jest źródłem życia, a my jesteśmy od Niego oddzieleni z powodu naszych grzechów, znaczy, że jesteśmy oddzieleni od Boga, który jest źródłem życia. Nie mamy w sobie życia wiecznego, dlatego, bo właśnie jesteśmy oddzieleni od Boga. I dlatego było konieczne to, aby z powrotem przyjść do Boga, z powrotem się do Niego połączyć, z Nim połączyć, z powrotem połączyć się z Nim jak z tym źródłem życia. No nie? I dlatego Bóg poprzez swoje miłosierdzie, wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował, dał swojego Syna Jezusa Chrystusa na krzyż, w nasze zastępstwo, po to, aby ten Jezus Chrystus tutaj na tym krzyżu wziął na siebie wszystkie nasze grzechy i w ten sposób oczyścił nas z naszych grzechów, że wszystkie twoje grzechy wziął na siebie. A to, że wziął On to wszystko na siebie, z ciebie, ty już tego nie masz. To przeszło na Chrystusa. I Chrystus z tymi wszystkimi rzeczami poszedł na krzyż i tam na tym krzyżu otrzymał sprawiedliwą karę od Boga za nasze wszystkie grzechy, a karą za grzech jest śmierć. I dlatego Jezus Chrystus został tam ukrzyżowany, zmarł, został zabity za ciebie. Ty powinnaś tam wisieć, to ty powinnaś tam umrzeć na tym krzyżu, ale za ciebie w twoje miejsce poszedł Jezus Chrystus i On tam umarł. I to się dokonało. Tak?
Zaskoczenie w tym wszystkim było takie, że ten Jezus Chrystus okazał się w pełni mocy Synem Bożym, który po trzech dniach zmartwychwstał. Zaskoczył tym samym wszystkich, też i samego diabła, który do końca nie wiedział, kim jest Jezus Chrystus. I ten Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, powiedział jedną rzecz, Bóg, że w Jezusie Chrystusie wszyscy, którzy są, którzy się znajdują, którzy chcą, zechcą skorzystać z ofiary tego Chrystusa tam na tym krzyżu, których grzechy zostaną odpuszczone, ci również i zmartwychwstaną. I to jest pięknie napisane w piątym wersecie. I nas, którzy umarliśmy przez upadki i grzechy nasze, ożywił Bóg wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście. Tak. I to jest łaska. Łaska. I to zbawienie, ono polega na łasce Bożej. To znaczy, co to znaczy? To znaczy, że y, myśmy nie wnieśli nic do zbawienia. Zbawienie jest dziełem, które wychodzi z inicjatywy Boga. On jest autorem zbawienia, On to zaplanował, On to przeprowadził. On tego dokonał. To jest to, co On zrobił. I On zrobił wszystko, co jest potrzebne do zbawienia. I teraz wyświadczył tobie łaskę, czyli popatrzył się na ciebie łaskawym okiem i powiedział, słuchaj, a teraz ty możesz z tego skorzystać. Przez wiarę. Możesz przyjść do mnie, wystarczy tylko, że uwierzysz, że mi zaufasz, że zaufasz w to, że ten Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy na krzyżu. Wystarczy tylko, że w to uwierzysz. Zbawiony będziesz. I to jest łaska. I to jest Boży dar dla ciebie. Darem Boga dla ciebie jest to, że Bóg ciebie tak bardzo umiłował, że swojego Syna jednorodzonego oddał za ciebie, za twoje grzechy. I to jest Jego dar dla ciebie, to jest Jego prezent dla ciebie. Ty go mogę, możesz ten prezent przyjąć albo odrzucić.
Czyli jakby w tym wszystkim też jest pewien czyn, który należy do ciebie, bo Bóg za ciebie, wiesz, nie zrobi pewnych rzeczy. Bóg nie może tobie wykręcić rączek, zakuć cię w kajdany i ciebie do czegoś zmusić. Nie, ty musisz podjąć swoją jakby taką wolną decyzję. Albo przyjmiesz jego prezent, albo ten prezent odrzucisz. Ale w, w produkcji tego prezentu, czy też w wykonaniu tego prezentu nie uczestniczyłeś, ani w jego pakowaniu. Rozumiesz? Ty jesteś jedynie biorcą. Dlatego jest napisane, albowiem łaską zbawieni jesteście, przez wiarę. To nie z was, Boży to dar. I apostoł Paweł jeszcze dodaje, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Dlaczego Paweł pisze, że nie z uczynków, aby się kto nie chlubił? Bo apostoł Paweł pisał ten list do Efezjan, a tam w Efezjanach mieli troszeczkę taki problem, że oni wierzyli sobie w taką uczynkowość. Mianowicie myśleli, że swoimi uczynkami, tym co robią, tym jak postępują, tym jak się modlą, tym jakie pobożne życie sprawują, dzięki temu będą zbawieni. Że to im pomoże. No nie? Mamy ten problem troszeczkę w takim jednym kościele, który właśnie w ten sposób podchodzi do pewnych rzeczy. No nie? Nawet ci ludzie, mówię tutaj nawet na przykład o kościele rzymskokatolickim, przepraszam bardzo mamuś, trochę teraz sobie pojadę po twoim kościele, nawet uważają, że za pieniądze można człowieka wykupić, na przykład z czyśćca, tak? I dlatego są odpusty. Odpusty polegają na tym, że ty możesz pójść do kościoła, zapłacić jakieś pieniądze za mszę jakąś, nie wiem, za, za, w intencji wykupić sobie mszę w intencji jakiejś duszy czyśćcowej i ci ludzie wierzą, że za pieniądze można sobie kupić Pana Boga. Można uzyskać zbawienie. No nie? A w historii my znamy takich, którzy na przykład e, zbliżając się do śmierci, Kościołowi przekazywali całe swoje majątki, bo ktoś im obiecał, że e, za pieniądze oni są w stanie po prostu sobie to kupić. Absolutnie to jest niemożliwe.
Słowo Boże tutaj mówi nie z uczynków, aby się kto nie chlubił, tak? Bo wiesz, żeby się kto nie chlubił, żeby się ktoś nie chwalił tym, że jest bogaty. No dobrze, jeden jest bogaty, może sobie kupić ta, jakiś glejt, ale drugi biedny? Jaka to jest sprawiedliwość? Nie ma w tym żadnej sprawiedliwości. Dlatego sprawiedliwość i zbawienie człowieka jest tak poważną sprawą, że Bóg powiedział nie z uczynków człowieka, nie za pieniądze. Nie za pieniądze, bo nie ma takich pieniędzy, którymi człowieku ty mógłbyś się odkupić. Nie ma taki, takie, tak, takiego banknotu, z którym mógłbyś do mnie przyjść, żeby mi zapłacić. Jak ja bym był Panem Bogiem, to jakby mi ktoś przyszedł z, jakim, z jakimiś groszami yy, i by mi powiedział, tyle jest warty twój syn, to ja bym się obraził. Bóg dał swojego syna, Jezusa Chrystusa, swoje umiłowane dziecko na krzyż, żeby został zabity w ohydny, perfidny sposób, a ktoś do niego przychodzi z dwoma groszami? Bo na tyle ocenia co? To, za co umarł Jezus Chrystus? Dla mnie to jest po prostu yy, no, paskudna sprawa. Jak ja bym był Panem Bogiem, to bym się obraził na śmierć. Na szczęście, pa, na, na, na szczęście nie jestem Panem Bogiem. Dla wa- waszego szczęścia. Yy, dalej. Więc nie z uczynków jesteśmy zbawieni, tak? Ale ktoś może się zapytać, no to co, to uczynki w ogóle nie są potrzebne? Nie potrzeba być dobrym człowiekiem? Nie, Słowo Boże mówi, jest to potrzebne i konieczne, ale to idzie troszeczkę w inną stronę, bo mówi dziesiąty za chwileczkę werset, Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których nas przeznaczył, abyśmy w nich chodzili. Czyli tak, uczynki w żaden sposób nie są zasługujące na, na moje zbawienie, ponieważ zasługą dla moje, do mojego zbawienia jest tylko i wyłącznie krew Jezusa Chrystusa przelana na krzyżu, a te uczynki, one są y, potrzebne, bo ja zostałem stworzony do tego, aby je wykonywać jako produkt mojego zbawienia. Efekt tego, że ja jestem zbawiony, efektem tego są, jest, jest moje przemienione życie i to, że ja teraz będę swoim dobrym życiem jakby udowadniał to, że jestem zbawiony. Legitymował się będę tym, że jestem zbawiony. Poprzez to, że ktoś popatrzy na moje dobre życie i po, po, powie, o, z tym człowiekiem coś się stało, ten człowiek jest jakiś taki inny, ten człowiek jest no, jaki, jakimś takim dobrym człowiekiem, no nie? Nie grzeszy może w takiej skali, jak grzeszą jakby ludzie dookoła, no nie? I to, i to jest to, te dobre uczynki, one są efektem mojego nawrócenia. One poświadczają to, że się upamiętałem i nawróciłem do Jezusa Chrystusa. Tak? I to jest to krótkie słowo, którym dzisiaj się chciałem z nami podzielić na temat tego listu do Efezjan. I jeżeli są jakieś pytania jeszcze, które... Cześć Ilonka, do, wiemy, że musisz uciekać, więc pozdrawiamy Ciebie serdecznie. Więc jeżeli macie, kochani, jakieś jeszcze pytania, które jeszcze chcielibyście zadać, albo coś jest niejasnego, no to zapraszam do rozmowy, dyskusji. Co myślicie?